Cześć, witam w kolejnym filmie z powtórkami przedmaturalnymi. Dzisiejszym tematem będzie funkcja kwadratowa i oczywiście będziemy robili sobie najpopularniejsze zadania maturalne. Jednocześnie przypominam, że to jest druga część naszego filmu. Do zagadnień teoretycznych zapraszam do linku w opisie. Jeżeli nie zapoznałeś się jeszcze z nim, to serdecznie zapraszam, a dzisiaj bez zbędnego przedłużenia przejdziemy od razu do rozwiązywania zadań. No to cóż, zaczynamy! I mamy zadanko. Oblicz x1 i x2 są rozwiązaniami równania. Suma x1 plus x2 jest równa. Czyli co? Mamy tutaj funkcję kwadratową w postaci iloczynowej i co tu należy zrobić? No wystarczy tylko i wyłącznie spisać nasze rozwiązania. Patrzymy sobie tutaj. X minus 5 jest x minus 5 równa się 0 lub x plus 7 również równa się 0. W takim układzie x równa się 5 lub x równa się minus 7. I mamy nasze tutaj, to jest nasze x1, to jest nasze x2. Teraz co jest bardzo ważne. Dużym błędem jest takim, że jak widzicie tutaj takie jakieś nawiasy, to próbujecie to przemnożyć i dopiero później obliczać sobie deltę x1 i x2. Jest to kompletnie głupie, gdyż tu już jest postać iloczynowa, więc wystarczy tylko i wyłącznie spisać sobie rozwiązania. I w takim układzie mamy obliczyć x1 plus x2, czyli zapisujemy sobie, że 5 dodać minus 7 równa się 5 plus i minus daje minus, czyli będzie 5 minus 7 równa się minus 2. I naszą prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź oczywiście B. I kolejne zadanko, zerknijmy sobie. Liczby x1 i x2 są pierwiastkami równania i x1 jest mniejsze od x2. To jest bardzo ważna informacja. Oblicz 2x1 plus x2. Czyli co należy zrobić w tym zadaniu? No, pierwszą rzeczą, którą robimy, to oczywiście wyznaczamy sobie miejsca zerowe lub jak to woli, określamy sobie pierwiastki naszego równania. Skorzystamy sobie tu ze wzoru na deltę, ze wzoru na x1 i ze wzoru na x2. Obliczamy sobie wstawiając. Na początek sobie spiszemy nasze współczynniki. Nasz współczynnik a równa się 1, współczynnik b równa się 10, a współczynnik c równa się minus 24. Pamiętamy, że współczynniki spisujemy razem ze znakami. W takim układzie mamy tutaj deltę, obliczamy, czyli mamy 10 do kwadratu, odjąć 4 razy 1 razy minus 24. Równa się 100 plus 4 razy 24 to będzie 96 Czyli nasza delta równa się 196, a pierwiastek z delty będzie się równał pierwiastek ze 196, czyli to się równa nam 14. I teraz obliczamy sobie nasze x1 i x2. I znowu wstawiamy do wzoru minus 10 dodać 14 przez 2 razy 1 równa się minus 10 plus 4 to jest 4, 4 przez 2 to będzie 2. Tu z kolei mamy minus 10 odjąć 14 przez 2 razy 1 i mamy minus 24 przez 2 równa się minus 12. I teraz bardzo ważna rzecz. X1 jest mniejsze od x2, a nam wyszło tutaj na odwrót. Czyli naszym x1 z kolei będzie x1 będzie się równało minus 12, a nasze x2 będzie się równało 2. I teraz wystarczy tylko te nasze obliczone liczby wstawić do tutaj, do naszego równania i mamy 2 razy minus 12 plus 2 i to się nam wszystko będzie równało ile? Minus 24 plus 2, czyli będzie minus 22. I mamy zadanko zrobione. I oczywiście naszą prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź A. I kolejne zadanko mamy. Wierzchołkiem paraboli będącej wykresem funkcji określonej wzorem jest punkt o współrzędnych. I najprościej to będzie obliczyć sobie współrzędne wierzchołka. I piszemy sobie, pamiętamy, że wierzchołek ma współrzędną P i Q, z czego wzór na P to jest minus B przez 2a, a wzór na Q to jest minus delta przez 4a. I teraz co należy zrobić? No, trzeba policzyć sobie, ile wynosi nasza delta. No to łatwo zauważyć, że delta to będzie minus 4 do kwadratu minus 4 razy 1 razy 4. No bo nasze a równa się 1, b równa się minus 4, c równa się 4. Czyli delta wychodzi nam 0. No i obliczamy sobie. Nasze p będzie się równało minus b przez 2a, czyli minus b, czyli minus minus 4 przez 2 razy 1, czyli mamy 4 przez 2, czyli 2. Z kolei nasze q będzie się równało minus delta. Delta to jest 0, czyli jest minus 0 przez 4 razy 1, czyli mamy po prostu 0. Czyli współrzędną naszego wierzchołka jest punkt 2 i 0. Patrzymy sobie w odpowiedzi i naszą prawidłową odpowiedzią jest oczywiście odpowiedź D. No i mamy kolejne zadanko. Funkcja kwadratowa f jest określona wzorem f od x. Wierzchołek paraboli będącej wykresem funkcji należy do prostej o równaniu. No i teraz zastanówmy się, o co tutaj chodzi. Co to znaczy, że mamy jakąś funkcję kwadratową i jak mamy nasze miejsca zerowe, tu jest jedno miejsce zerowe, tu jest drugie miejsce zerowe, To idealnie w połowie leci nam prosta symetralna, która nam dzieli tą funkcję, że ta część wykresu jest taka sama jak ta część wykresu. Czyli jednym słowem, tu przez ten punkt wierzchołek będzie szła nam prosta symetralna. I tu będzie P i Q. Musimy obliczyć sobie współrzędną P naszej funkcji. No to cóż, no to zaczynamy w takim układzie. Pierwszą rzeczą, którą zauważamy, że tu jest minus. I dobrze byłoby tego minusa sobie tutaj wykaraskać przed funkcję. No i mamy wtedy, że to jest minus x minus 3 razy x minus 7. I mamy postać iloczynową. Bardzo ważne tutaj zrobić tutaj, bo patrzymy. Zwróćcie uwagę, że jak tu przemnożymy sobie x razy minus x, to będziemy mieli minus x kwadrat. Co to znaczy? To znaczy, że nasza funkcja będzie skierowana ramionami do dołu. W takim układzie odczytujemy sobie miejsca zerowe. X1 równa się 3, a x2 równa się 7. Czyli jakbyśmy mieli naszą funkcję w tym miejscu, to tu byśmy mieli trójeczkę i tu byłaby siódemeczka. I to by nasza funkcja by szła ramionami do dołu. I tu idealnie w połowie byłaby nasza współrzędna P wierzchołka. W tym miejscu. O. I możemy sobie tu odczytać, że jest 3 i 7. Jaka jest odległość między trójką a siódemką? No między trójką a siódemką jest odległość 4. To w takim układzie, skoro jest odległość, to musi być 2 od trójki i 2 od siódemki. Czyli idealnie widzimy, że to jest tutaj na piątce. Czyli w takim układzie nasza tutaj prosta wynosi x równa się 5. Z kolei możemy również skorzystać sobie ze wzoru, którego oczywiście nie ma w tablicach, ale jest bardzo nam przydatny, że P równa się x1 dodać x2 przez 2. Czyli w takim układzie to by się ile równało? 3 plus 7 przez 2, czyli 10 przez 2 równa się 5. I wyszłoby nam dokładnie to samo. Warto ten wzór sobie zapamiętać, że współrzędną P wierzchołka paraboli można obliczyć sobie z miejsc zerowych. A o co nas pytają w zadaniu? Pytają nas o to, wierzchołek paraboli będącej wykresem funkcji f należy do prostej o równaniu. O y nas pytają. Czyli nas pytają o tą prostą tutaj. Tak? Czyli trzeba ją sobie obliczyć. Skoro już znamy, że wiemy, że x równa się 5, to wystarczy policzyć sobie f od 5 i mamy to policzone. Wstawiamy sobie minus w nawiasie. 5 odjąć 3 to będzie 2 razy 5 odjąć 7 to będzie minus 2. Mamy dwa minusy dają plus, czyli to się równa 4. Czyli nasza prosta y będzie się równała 4. I mamy zadanko zrobione. Jest to odpowiedź oczywiście D. No i mamy następne zadanie. Parabola o wierzchołku W i ramionach skierowanych w dół może być wykresem funkcji określonej wzorem. I teraz tak, skoro wiemy, że ramiona są w dół, to współczynnik a naszej funkcji musi być mniejszy od zera. No i na pewno nam odpada odpowiedź A w tym momencie. I teraz mamy tutaj postać jaką? No postać kanoniczną. No to jeżeli tutaj z wierzchołka odczytujemy sobie, nasze P równa się minus 3, a Q równa się 5. I wystarczy, że wstawimy tu do postaci naszej kanonicznej współrzędne naszego wierzchołka i mamy, że f od x równa się a x minus i minus, bo stawiamy minus trójkę. Minus i minus daje nam plus, czyli jest plus 3 do kwadratu i dodać q, czyli dodać 5. Wiemy, że a jest ujemne i patrzymy, która nam postać wygląda. Oczywiście odpowiedzią prawidłową jest odpowiedź C. I kolejne zadanko. Funkcja kwadratowa, której zbiorem wartości jest przedział od minus nieskończoności do minus 3, może być określona wzorem. I teraz tak, zobaczymy sobie, co to oznacza. Na poprzedniej lekcji sobie tłumaczyliśmy ten zbiór wartości, że jak mamy tu jakiś wierzchołek, to tu jest jego współrzędna P i Q. I teraz jak widzimy, że jest od minus 3, no to źle go zaznaczyłem, bo jak jest od minus 3, no to wierzchołek nie powinien być w tym miejscu, tylko w tym miejscu. Teraz tak, jak jest tutaj nasza wartość, jest minus 3 i one idą w nieskończoność, czyli ramiona gdzie będą? No będą szły tutaj w dół. Jest od minus 3 do nieskończoności. I teraz tak, może być określona wzorem i patrzymy sobie tutaj na to. Nasza funkcja. Przede wszystkim najpierw patrzymy sobie na funkcję, która ma q, ile musi wynieść w naszej? Q musi wynosić minus 3. No to pierwszy w odpowiedzi A, no w odpowiedzi A nam pasuje, ale zerknijmy dalej. W odpowiedzi B, w podpunkcie B nasze Q wynosi 0. W odpowiedzi C nasze Q wynosi minus 3, a w odpowiedzi U mamy, że Q wynosi ile? 3. Ale teraz patrzcie na to. Teraz tak, mamy A i C. Wiemy, że ramiona są skierowane w dół, bo oczywiście w odpowiedzi A również jest Q równa się minus 3, czyli będziemy między A a C oglądali, ale w odpowiedzi A współczynnik A jest dodatni, czyli ramiona są do góry, a u nas muszą być ramiona w dół. Czyli naszą prawidłową odpowiedzią jest oczywiście odpowiedź C. No i teraz kolejne zadanie nam się tutaj wyświetli. Mamy, że na jednym z rysunków przedstawiono fragment wykresu funkcji kwadratowej określonej wzorem f od x równa się. Wskaż ten rysunek. No dobrze, mamy f od x równa się minus x minus 1 razy 3 minus x. I teraz tak, pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to tego minusa się tutaj pozbyć. Czyli wrzucamy sobie, że mamy f od x równa się minus, minus i mamy x minus 1 razy x minus 3. Minus i minus da nam oczywiście plus, czyli wyjdzie nam, że mamy f od x równa się x minus x minus 1 razy x minus 3.
Czyli nasze ramiona naszej funkcji będą do góry. Z kolei odczytujemy sobie miejsca zerowe, x1 równa się 1 oraz x2 równa się 3, pamiętając o tym, że miejsca zerowe odczytujemy ze znakami przeciwnymi. I mamy, no i patrzymy sobie. No i jedyną funkcją, która nam spełnia, że ramiona są do góry i miejsca zerowe są 1 i 3, to jest oczywiście odpowiedź D. I zadanko mamy zrobione. Zadanie kolejne zerknijmy sobie. Mamy oblicz najmniejszą i największą wartość funkcji kwadratowej w przedziale. Ok, no i w takim zadaniu warto sobie zawsze sporządzić rysunek pomocniczy. No i tak, w pierwszej kolejności, jak mamy znaleźć wartość najmniejszą bądź największą w przedziale, no to zauważamy sobie, trzeba narysować. No to przede wszystkim współczynnik a jest dodatni, czyli ramiona naszej funkcji będą do góry. I teraz tak, jeżeli nasz wierzchołek tutaj przypada, czyli współrzędna P naszego wierzchołka przypada na badany przedział, no to w tym przedziale będzie wartość najmniejsza. Z kolei jak nam nie przypada, no to wartość najmniejsza będzie albo w zerze, albo w czwórce. No to sprowadzamy się do tego, że najpierw liczymy sobie współrzędną P. Przypominamy sobie, że P równa się minus B przez 2a, czyli sczytujemy sobie współczynniki minus minus 6 przez 2a, czyli 2 razy 1, czyli mamy 6 dzielone przez 2 równa się 3. Czyli nasze P należy do przedziału od 0 do 4. I żeby być teraz stuprocentowo pewnym naszego rozwiązania, obliczamy sobie f od 0, f od 4 oraz f od naszego p, czyli w naszym przypadku od 3. No i po kolei. F od 0 to będzie 0 minus 6 razy 0 plus 3, czyli 3. F od 4 to będzie 4 do kwadratu minus 6 razy 4 plus 3, czyli minus 5. A f od 3 to będzie 3 do kwadratu, odjąć 6 razy 3 plus 3 i to będzie minus 6. Oczywiście w wierzchołku musiała nam wyjść wartość minimalna, czyli zapisujemy sobie, że f od 3 to jest nasze f minimalne, z kolei f od 0 to jest nasza wartość maksymalna. Czyli to, co wyszło największe, to jest wartość maksymalna, to, co wyszło najmniejsze, to jest wartość minimalna. Ale pamiętamy o tym, że tak robimy, jeżeli nam wyjdzie, że P, czyli wierzchołek, należy do przedziału. Bo jakbyśmy sobie obliczyli współczynnik P i okazało się, że on nie należy do naszego przedziału, to byśmy nie musieli tej części liczyć. I wtedy byśmy tylko policzyli sobie f od 0, f od 4 i oczywiście to, co wyszłoby nam większe, to byłoby wartością maksymalną, a to, co wyszłoby nam mniejsze, byłoby wartością minimalną. No i mamy kolejne zadanie. Funkcja kwadratowa f od x ma dwa miejsca zerowe. Wykres funkcji f przechodzi przez punkt. Oblicz najmniejszą wartość. No to cóż, zacznijmy sobie od zapisania tego, co wiemy. I dobrze byłoby zaznaczyć sobie te dane, które już znamy na układzie współrzędnych. Czyli mam tak, miejsca zerowe to jest minus 2 i 6, czyli gdzieś tutaj byśmy mieli minus 2 oraz raz, 2, 3, 4, 5, 6. Tu byśmy mieli szósteczkę oraz mamy punkt 1 i minus 5. 1 i minus 5. Raz, 2, 3, 4, 5. W tym miejscu mamy punkcik.
Czyli tak, skoro tu są miejsca zerowe i tu mamy punkt, czyli już dużo wiemy, że nasza funkcja będzie szła nam w ten sposób. O! A w tym miejscu będzie nasz wierzchołek. I z czego możemy skorzystać? Ano z tego twierdzenia, które Wam pokazałem wcześniej, że współrzędna P naszego punktu ile wynosi? P równa się x1 dodać x2 przez 2 i wówczas mamy, że minus 2 plus 6, czyli jest minus 2 plus 6 przez 2, czyli mamy 4 przez 2, czyli wynosi 2. Czyli raz 2. W tym miejscu na dwójce mamy współrzędną P. Ok, no dobra, ale czy będzie to nam jeszcze potrzebne? Zerknijmy to sobie. Patrzcie, tu mamy miejsca zerowe, czyli co możemy zrobić? Mamy wyznaczyć współczynniki A, B i C, więc możemy sobie skorzystać z postaci iloczynowej. F od x równa się a x minus x1 razy x minus x2, z czego nasze f od x będzie się równało a razy x. I wstawiamy pierwsze miejsce zerowe, czyli mamy plus 2 razy x i wstawiamy drugie miejsce zerowe, czyli minus 6. I teraz tak, mamy już tutaj bardzo dużo, musimy wyznaczyć sobie to a. Ale z czego to a wyznaczymy? No mamy podany punkt, czyli wystarczy współrzędny tego punktu wstawić tutaj i obliczymy sobie a. To jest nasze x, to jest nasze y, czyli w miejsce f od x wstawiamy minus 5 równa się a razy 1 dodać 2 razy 1 odjąć 6. Minus 5 równa się a razy 3 razy minus 5, czyli minus 5 równa się minus 15 a, dzielone obustronnie przez minus 15 oczywiście i wychodzi nam, że a równa się 1 trzecia. I wyznaczyliśmy sobie wzór naszej funkcji. Ona będzie jak wyglądała? To będzie f od x równa się 1 trzecia x plus 2 razy x minus 6. Ale co mamy wyznaczyć w zadaniu? Mamy wyznaczyć wartość minimalną. No to wiemy, że wartość minimalna naszej funkcji będzie w wierzchołku, czyli musimy wyznaczyć Q. A znając już wzór naszej funkcji i znając P, że się równa 2, to wystarczy tylko policzyć f od 2 równa się 1 trzecia i w miejsce x wstawiamy sobie 2. Czyli mamy 2 plus 2 razy 2 odjąć 6. 2 odjąć 6, czyli nasze f od 2 równa się 1 trzecia, 4 razy minus 4, czyli będzie minus 16, a to wszystko się równa minus 16 trzecich. I mamy wyliczoną naszą wartość minimalną. No i mamy kolejne zadanko.
Wykresem funkcji kwadratowej jest parabola, której wierzchołkiem jest punkt W. Oblicz współrzędne współczynników B i C. No to cóż, zacznijmy sobie od zapisania tego, co już wiemy. I mamy wyznaczyć współczynniki B i C. No, łatwo zauważyć, że współczynnik A już znamy, bo A równa się 2, B równa się nie wiadomo ile i C równa się nie wiadomo ile. Ale co my tutaj jeszcze mamy podane? Mamy podane współrzędne wierzchołka, czyli odczytujemy sobie, że P nasze równa się 4, a Q równa się 0. I przypominamy sobie, mamy f od x równa się ax minus p do kwadratu dodać q. Teraz tak, a już znamy, bo wynosi 2, czyli jest f od x równa się 2 razy x minus p, czyli minus 4 do kwadratu, plus q, czyli plus 0. Wystarczy to podnieść do kwadratu, teraz korzystając ze wzoru skróconego mnożenia, czyli mamy f od x równa się 2 razy x kwadrat minus 8x plus 16 plus 0, czyli nasze f od x równa się 2x kwadrat minus 16x plus 32. No i nasze tak, współczynnik a równa się 2, współczynnik b równa się minus 16, a współczynnik c równa się 32. I mamy zadanko zrobione. Prościutkie, prościutkie. Ok, no i rozwiązaliśmy sobie takie 10 najbardziej popularnych zadań maturalnych z funkcji kwadratowej. Mam nadzieję, że filmik był pomocny. Oczywiście przypominam to, żeśmy je rozwiązali, to nie znaczy, że możecie spocząć na laurach i nie rozwiązać innych podobnych, ale te zagadnienia, które były dzisiaj zrobione, po prostu najczęściej się pojawiają. Jak weźmiecie sobie na spokojnie ze zbioru zadań, jeszcze parę zadań tego typu porozwiązujecie, no to funkcja kwadratowa jest jak najbardziej w Waszym przypadku zaliczona na egzaminie maturalnym. Jest to o tyle wdzięczny temat, że no, jak widzieliście, te zadania wcale jakieś bardzo trudne nie były. Jednocześnie zapraszam do obejrzenia pozostałych filmów związanych z powtórkami przedmaturalnymi oraz jeżeli to jest Wasz pierwszy film i nie oglądaliście zagadnienia teoretycznego, to zapraszam do obejrzenia zagadnień teoretycznych oraz subskrybowania kanału. A póki co żegnam się z Wami, do usłyszenia, cześć!